Punkt ósmy to interpelacje i zapytania. Między sesjami wpłynęły trzy zapytania od pani radnej Katarzyny Wąsik i od pana radnego Roberta Matysiaka. Punkt dziewiąty to oświadczenia, informacje i wolne wnioski. Zanim oddam Państwu głos, proszę Państwa radnych o pozostanie po zakończeniu naszych obrad na tej sali. O głos poprosił pan radny Robert Matysiak. Proszę.
Mam takie pytanie. Co się dzieje z oświetleniem lewej strony Lipowej? Bo skoro już została ta Lipowa zrewitalizowana, to oświetlenie powinno być już chyba działające. Może po kolei będzie pan odpowiadał. No tak, teraz już jest ciemno. Nie, przepraszam, nie było.
Dobrze, szanowni państwo, ja odpowiem, to nie jest problem po raz kolejny. Tak jak państwa informowałem, temat oświetlenia tej drugiej strony Lipowej pojawił się już w trakcie rewitalizacji, więc zdołaliśmy w miarę szybko zaprojektować to oświetlenie i zlecić roboty dodatkowe wykonawcy. Odbiór nastąpił na, na zasadzie podłączenia do generatora, natomiast tak jakby tutaj kwestią kluczową też jest przyłącze, tak? Za przyłącze odpowiada zakład energetyczny, który w trybie, nie wiem jak to nazwać, jakiś, jakiegoś rodzaju przetargu wyłania wykonawców, którzy to, te, te przyłącza robią potem i w określonych terminach wy, wykonują te przyłącza. Więc tutaj my swoją część wykonaliśmy. Czekamy teraz na informację z zakładu energetycznego, że ten wykonawca, którego zakład wyłonił, wykonał to zadanie i jest gotowość do, do podłączenia. Wtedy ja jadę i podpisuję umowę z zakładem energetycznym, tak? I wtedy jest to podłączane.
Teraz, co z oświetleniem obwodnicy, bo też obwodnica oddana jest, a
Identyczna sytuacja, informowałem o tym też chyba na poprzedniej sesji, że tak jakby my odpowiadamy za podpisanie umowy, natomiast nie byliśmy inwestorem, nie robiliśmy odbiorów, także te dokumenty, które powstały pomiędzy Zarządem Dróg Wojewódzkich a wykonawcą, powinny być przekazane do, do zakładu energetycznego i tutaj jak będzie informacja, gotowość, że jest wszystko ok, wszystkie przyłącza są i możemy pojechać podpisać umowę, no to ja to uczynię niezwłocznie. Dziękuję.
następne pytanie. Dlaczego na Placu Zdrojowym przy brzegu rzeki lampy takie, nie wiem, czy to ogrodowe, czy coś, są powyrywane albo powyginane? I to są, to są, to już wiele miesięcy to trwa.
No pewnie ktoś się powyrywał i powyłamywał, tak jak mamy wiele innych aktów wandalizmu na terenie Nałęczowa. Będziemy je naprawiać.
Następne pytanie. Ostatnio usuwano na nowej części parku wierzbę. Czy było jakiś tam stan zagrożenia tej wierzby, czy nie wiem, chora była aż tak bardzo?
Przypuszczam, że dotyczy to wierzby tutaj w okolicach parkingu na dole, gdzie wierzba się sama już położyła chyba kilka tygodni temu, być może pan radny tego nie zauważył i czekaliśmy na oględziny ze strony konserwatora, tak, także przypuszczam, że chodzi o tą wierzbę.
Raczej na łące, to bardziej przy tych starych wykopach borowinowych. Przy, dep- przy drewnianym deptaku tym.
Była albo już martwa, albo jako drzewo, albo stanowiła zagrożenie. No, nie jestem w stanie dokładnie odpowiedzieć, dlaczego to jedno konkretne drzewo zostało usunięte. Usuwamy te drzewa, które są albo uschnięte, albo, albo są same wywrotami w wyniku wiatru, albo stanowią duże zagrożenie.
Następne pytanie. Dlaczego projekt organizacji ulicy Pałuby nie był przegadany z, na przykład ze mną i z Kasią, gdzie jesteśmy radnymi tej dzielnicy? Dlatego, że projektant, no niestety, ale zrobił dużo błędów. Zakaz stopu jest nie w tym miejscu, co powinien być, i, a osoby, które jeżdżą placem na Pałubach, nie widzą w ogóle tego napisu stopu ani znaku i wjeżdżają od razu pod prąd.
Przypuszczam, że miejsce znaków jest wymagane przepisami prawa. Za organizację ruchu i zlecenie odpowiada Urząd Miejski. Zlecił to uprawnionej osobie, która takie organizacje ruchu przygotowuje i jest to zatwierdzane w starostwie. Tak? Był wniosek pana radnego, pani radnej o zrobienie nowej organizacji ruchu poprawiającej bezpieczeństwo. Uczyniliśmy tą drogę drogą jednokierunkową i tak będzie. Jeśli będzie możliwa zmiana lokalizacji znaku tak, żeby był jeszcze bardziej widoczny, to na pewno to uczynimy. Natomiast nie wiem, czy zostało to wykonane w ramach tej organizacji już, czy nie, bo nie byłem w tej lokalizacji ani dzisiaj, ani wczoraj. Tam jeszcze będą też malowane pasy takie, tak? Będzie oznakowanie malowane, tylko że nie było warunków pogodowych, żeby to wykonać.
Panie burmistrzu, pasy są zrobione, tylko chodzi o to, że znak jest od drogi strzeleckiej, niewidoczny, a, a osoby, które zawsze tamtędy jeździły, jadą lewą stroną placu i wjeżdżają pod górę. A cały czas mówi, chodziło o to, że tak jak z mieszkańcami ustaliliśmy, na wysokości ogrodzenia firmy Biostyk, tam miał być znak, gdzie od razu bezpośrednio widać wjazd pod górę i że jest zakaz wjazdu z tej strony.
Sprawdzimy lokalizację znaku stop.
Ale nie, nie macie. Dobrze. I jeszcze jedno pytanie. Czy to prawda, panie burmistrzu, że droga od ronda w Sadurkach do ronda Piłsudskiego jest drogą powiatową?
Prawda, od siedemnastego września.
Czy to jest prawda, że pan chce przejąć od powiatu obowiązki gospodarowania na tych drogach?
Nie, to nie jest prawda. To powiat chce przekazać tą drogę gminie.
Czyli możemy się na to nie zgodzić, prawda?
Według interpretacji mecenasa nie możemy. Nie możemy się nie zgodzić.
Dziękuję. Pani radna Katarzyna Wąsik, proszę bardzo.
Witam serdecznie. Ja chciałam złożyć oficjalny wniosek o umieszczenie kosza na ulicy Głębocznicy, tutaj przy pierwszej ławce, bo tam e, po prostu, no nie wiem, czy on zniknął, czy go ktoś uszkodził, ale tam tego kosza nie ma, a jest naprawdę bardzo brakujący. Ponadto mam jeszcze jeden wniosek, tutaj już ustny, e, gdzie tutaj trochę pan burmistrz poddał mi pomysł tego wniosku, bo chciałam, chciałam prosić o uprzątnięcie tych dwóch pokoi w internacie Tęcza po szkole muzycznej. Drodzy Państwo, wraca jak bumerang do nas, wracają Spartakusi. Jeżeli trzeba, ja tym chłopakom na tyle pomogę, że po prostu dam tą farbę na odmalowanie, żeby tam mieli swoje miejsce dla siebie. Pomóżmy tym chłopakom, bo to jest nasza promocja, to jest Spartakus, Klub Sportowy Spartakus Nałęczów i naprawdę tutaj umieszczanie ich na sali tej dolnej z osiemsetkilogramowym stołem, gdzie ten stół miałby być przesuwany i składane te tematy, które chłopcy uzyskują przy, ćwicząc przy tych sztukach walki, jest to naprawdę dla nich kłopotliwe. Także naprawdę apeluję o chociaż jakiś promyczek dobroci dla tych naszych chłopaków, którzy naprawdę nas fajnie promują. Dziękuję.
Dziękuję.
Pan przewodniczący Adam Kozak, proszę bardzo.
Panie burmistrzu, prosiłbym o krótką informację, sprawozdanie ze spotkania w P Z D, bo nie mieliśmy też czasu sami na ten temat porozmawiać, a myślę, że mieszkańcy też po ostatniej sesji te pytania, które tam formułowaliśmy, byliby ciekawi, jak, jak P Z D podchodzi do, do dyskusji z, z gminą w takich tematach dotyczących bezpośrednio utrzymania dróg i innych podobnych rzeczy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Krzysztof Muciek, proszę.
Ja mam jedną drobną uwagę, z którą trudno mi się zgodzić z ekspertyzą odnośnie dachu na hali sportowej. Wydaje mi się, że skraplanie nie występuje. To, to może być wtórny problem w, w okresach zimowych czy jesienno-zimowych, natomiast tam przecieki pojawiają się w lecie. Nawet przy dwudziestu stopniach na zewnątrz, w środku musiało być czternaście stopni, żeby nastąpiła faza skraplania. Tam się leje w kilku miejscach podczas opadów deszczów intensywnych. Lepiej byłoby podczas takiej ekspertyzy poprosić strażaków, żeby po prostu sikawką siknęli na dach i wtedy zmusić jakby te miejsca, które przeciekają, do okazania temu, tej osobie, która tą ekspertyzę wykonuje. Wróciłbym jeszcze, panie burmistrzu, do, do tej ekspertyzy, bo utykanie od środka no niewiele da. Po prostu będzie przez te gąbki, bo to najczęściej są gąbki wtykane, one po prostu będą nasiąkać i w, dłuższej, w dłuższym czasie będą oddawać tą wilgoć i będą, będzie ciekło z gąbki. Natomiast dach przecieka, na pewno przecieka i tutaj proszę o jeszcze raz analizę i sprawdzenie, choćby posiłkując się właśnie tą sikawką strażaków. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Mateusz Gzara, proszę bardzo.
Ja proszę o takie uzupełnienie do informacji od pani Katarzyny, mianowicie o budynek internatu. Chodzi mi o stan faktyczny, jakie są plany wobec niego, bo słyszałem też, że policjanci zgłaszali się o udostępnienie im jakichś tam pomieszczeń w tym budynku. Czy mamy jakiś plan zagospodarowania go i tak dalej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Jeśli chodzi o wizytę w P Z D, to w części dotyczącej tematów na terenie sołectwa Drzewce, to myślę, że pan radny Tomasz Panasiewicz będzie mógł się odnieść i zreferować co do poczucia skutków tej wizyty, bo, bo te problemy zgłaszał. Jeśli chodzi o inne kwestie, związane z wycinką drzew, to uzyskałem informację, że jest ogłoszony w trakcie kolejny przetarg na wycinkę i zabranie. Formuła jest taka, że wykonawca ma wyciąć i dopłacić za zabierane drzewo z pasów drogowych. To, to jest to. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o wynoszony materiał z pobocza tej drogi na odcinku pomiędzy, akurat w Czesławicach, na odcinku pomiędzy blokami a, a wiaduktem, to zostało zapisane zgłoszenie. Moja sugestia była taka, że powinno być wykonane po tej prawej stronie drogi, jadąc w kierunku wiaduktu, utwardzenie nie z kamienia, tylko być może z płyt ażurowych, bo po prostu woda płynąca z góry każdy kamień na pewno wypłucze. No i to jest do decyzji oczywiście zarządu. Zgłosiliśmy też i w Drzewcach, ale też na ulicy Powstańców konieczność wykonania pogłębień w pasach drogowych, takich rowów, żeby woda płynąca z góry nie wynosiła błoty na drogi. Wy-, dokonaliśmy zgłoszenia, nie, nie uzyskaliśmy stuprocentowej informacji, że, że zostanie to wykonane. Został poruszony też temat mon-, sposobu i zasad montażu latarni fotowoltaicznych, które tutaj pan radny pozyskał, żeby je umieścić w pasie drogi powiatowej na zakręcie za wiaduktem w kierunku szkoły i tutaj tak jakby doszliśmy do jakiegoś konsensusu, w jaki sposób uprościć trochę to, to działanie, żeby można było faktycznie te latarnie zamontować. Złożyłem też propozycję, ale w ślad za tym po prostu wystosujemy pismo do, do Zarządu Powiatu Puławskiego i do Powiatowego Zarządu Dróg dotyczące utrzymania zimowego ulicy Powstańców i chodnika, bo w mojej ocenie to nie było przez powiat w żaden sposób utrzymywane i tak wysyłaliśmy nasze służby, żeby to odśnieżały, więc wystąpimy z wnioskiem o partycypację kosztową ze strony powiatu w tym, w tym zadaniu i moglibyśmy przejąć w utrzymanie zimowe wtedy, bo, bo faktycznie to, to robiliśmy. Uzyskałem informację, że przebudowa drogi Kurów-Wąwolnica w drugim etapie po otwarciu ofert prawdopodobnie będzie o dwa miliony tańsza niż to zakładano w kosztorysach, co wiąże się też z niższą kwotą ewentualnego wkładu ze strony gminy Nałęczów, mam na myśli partycypacji w kosztach wkładu własnego, i że wniosek dotyczący dofinansowania przebudowy ulicy pierwszego Maja, mostu na Bystrej i ulicy Powstańców też został złożony w ramach jakiejś tam rezerwy chyba dla powiatów.
Przepraszam, jeśli wprowadzam w błąd, bo nie, nie zapamiętałem dokładnie, w ramach którego działania zostało to złożone na dofinansowanie, także on jest w tej chwili w ocenie. I padła taka deklaracja, że jeśli by tutaj negatywnie się to aplikowanie zakończyło, to, to też jest taki plan, żeby złożyć to do, ten wniosek do rezerwy ze środków rządowych na, na dotację. To tyle, jeśli chodzi o Powiatowy Zarząd Dróg. No jeszcze, aha, jeszcze droga, droga Piotrowice-Bronice. Tutaj pani dyrektor potwierdziła, że na dzień dzisiejszy trwa regulacja pasów drogowych, tak, bo, bo na tej drodze jest trochę takich lokalizacji, gdzie asfalt położony de facto jest w działkach prywatnych, więc na dzień dzisiejszy podjęto starania, żeby wyregulować geodezyjnie przebieg pasa drogowego, co pozwoli w, ewentualnie w przyszłości procedować wykonanie dokumentacji projektowej na jakąś przebudowę tej drogi. Jeśli chodzi o internat, nie ma żadnych planów, żadnej koncepcji na dzisiaj dotyczących wykorzystania. Nie jest tak, że policja chciała skorzystać z internatu. Jest tak, że policja poszukuje lokali na mieszkania służbowe dla pracowników, którzy mieszkają nad posterunkiem, bo to ewentualnie by umożliwiło funkcjonowanie komisariatu, tak? Bo tak jakby parametry dotyczące, czy wymogi, może nie parametry, wymogi dotyczące powierzchni, jakimi powinien dysponować komisariat, są takie, że na tej działce, w tej przestrzeni, którą teraz policja dysponuje, nie jest to możliwe. Natomiast no, my też w naszych zasobach nie mamy takich lokali mieszkalnych, które moglibyśmy im przekazać, ale na pewno nie było dyskusji na temat internatu. Ja przypominam, że internat naprawdę jest w złym stanie technicznym, jeśli chodzi o instalacje grzewcze przede wszystkim, tak, i, i o termikę. My co chwilę otrzymujemy jakieś monity ze strony mieszkańców, czy tych osób, które na dzień dzisiejszy tam funkcjonują, że w okresie zimowym jest bardzo zimno. Były wykonywane pewne naprawy. W bieżącym teraz sezonie grzewczym też mamy pewne plany dotyczące napraw i optymalizacji kosztów też. Nie oszukujmy się. Mówimy o budynku, który ma dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni, a przybywa w nim kilkanaście osób. Właśnie niestety na dzisiaj lokalizacja tych osób jest taka i tutaj nie mamy też do końca na, na to rozwiązania, jest taka, że nie możemy podcinać pewnych pionów także grzewczych, żeby zaoszczędzić na ogrzewaniu, tylko kilka pionów grzewczych równocześnie pracuje.
Dziękuję bardzo. Pan radny, pan radny Tomasz Panasiewicz, proszę bardzo.
Dziękuję. Ja mam jeszcze jedno pytanie do pana burmistrza, bo w tym tygodniu było dwa razy w sprawie latarni przy drodze powiatowej Piotrowice-Karmanowice, Z E O L i sprawdzili sobie wszystko, przetestowali i okazało się, że tam jest wszystko w porządku, że prawdopodobnie chodzi o te czujki czasowe, że tutaj szukać przyczyny i po, powiedzieli mi, żeby, że w gminie jest jakiś człowiek, który tym się zajmuje. To, bo według nich jest wszystko w porządku. To jest na starych słupach, nie tych nowych, aluminiowych, tylko na tych starych. To jest tam w wąwozie, wzdłuż boiska i tam w stronę jakieś sto dwieście metrów w stronę Łopatek. I, dru-
Przepraszam, ale te latarnie nie świecą?
i druga sprawa odnośnie wizyty w P Z D, to wystarczy tylko sobie powiedzieć, że odnośnie tych lip w Czesławicach P Z D ogłosiło piąty przetarg, tak, piąty przetarg już, w sprawie wycinki drzew. No tak jak pan wspomina pan burmistrz, no oni chcą za to wycinkę, żeby jeszcze ktoś, firma, która wygra ten przetarg, jeszcze zapłaciła im. Podejrzewam, że będą kolejne przetargi. No cóż, wystarczy się tylko uśmiechnąć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ad vocem pan przewodniczący Adam Kozak, proszę.
W nawiązaniu do, do tej wypowiedzi pana Tomka, to jakby to były lipy, to jeszcze bym zrozumiał. Natomiast nie są to lipy, tylko są to drzewa, które kwalifikowane są jako chwasty. Ale już abstrahując od tego, dziękuję za informację pana burmistrza, jeżeli chodzi o te punkty wymienione co do współpracy z P Z D. Natomiast jeszcze mam jedną prośbę, tylko nie wiem, jak to sformalizować, bo pewnie część z państwa też spotkała się z zapytaniami mieszkańców podczas modernizacji czy też tworzenia w ogóle sieci światłowodów w naszej gminie. Są lokalizacje, które zostały pominięte i z różnych przyczyn to nastąpiło. Wiemy o tym, że gmina bezpośrednio nie miała w tym udziału, ponieważ nie była stroną tak jakby całej inwestycji. Natomiast teraz mam pytanie, bo wiem, że takich punktów pewnie jest kilka i to rozsianych po całej gminie. Czy nie byłoby zasadne w tym momencie wystosować pismo, zapytanie, w sumie nie wiem, czy do Ministerstwa Cyfryzacji, czy, czy to jakaś inna komórka samorządowa zajmuje się tym, ponieważ nieoficjalnie wiemy, że w środkach K P O są pieniążki przeznaczone na wykluczenie, między innymi cyfrowe.
I, i być może pasowałoby razem zebrać tę, tą informację z naszego terenu gminy, żeby mieszkańcy po prostu indywidualnie nie szukali jakiejś informacji, bo jest to ciężkie. Ja sam też się zaangażowałem w, to, w ten temat, ale, ale tak jakby no, myślę, że byłaby większa siła i skutek, gdybyśmy może przy wsparciu gminy, oczywiście badając potrzeby, bo ja mówię w tej chwili w imieniu moich mieszkańców, mam grupę, która jest wykluczona, być może byłoby to bardziej skuteczne, żeby po prostu nie przespać też, przepraszam za wrażenie oczywiście, tematu w sensie takim, bo tłumaczenie przy pierwszej, przy pierwszym projekcie było takie, że inwestor wchodząc na budowę dopiero okazało się, że mija pewne fragmenty naszej gminy i mieszkańców, a, a potem nie było możliwości odwołania się do tego i zmiany tak jakby projektu, tak? Więc teraz może zapytać warto byłoby o to jeszcze przed samym projektem, prawda?
Dziękuję. Pan radny Jarosław Maciążek, proszę bardzo.
Ja chciałem radnemu Kozakowi odpowiedzieć. My złożyliśmy taki wniosek na ulicę Wiercińskiego. Zebraliśmy podpisy mieszkańców. Wniosek został wysłany nawet z gminy. Na mój adres miała przyjść odpowiedź. Do tej pory minęło jakieś cztery miesiące, może pięć. Nic nie dostałem.
Proszę bardzo, pan przewodniczący Adam Kozak.
Dlatego też mając na uwadze własne doświadczenia i to, co mówi pan radny Maciążek, może rzeczywiście z poziomu gminy byłoby to skuteczniejsze. No, przynajmniej mielibyśmy poczucie tego, że zrobiliśmy wszystko w tej materii, co, na, na co mamy po prostu wpływ. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o stronę Rady, to jeszcze ja dodam od siebie, bo powraca problem, który już był tutaj sygnalizowany, mianowicie doświetlenie przejść dla pieszych, czy wskazane znalezienie jakiegoś rozwiązania. Proszę bardzo, pan burmistrz.
Przedwczoraj przyjechały dwie pierwsze oprawy, które będą zamontowane pewnie w przyszłym tygodniu i ocenimy, na ile one się sprawdzają, bo taki, taki był zamysł, że w dwóch lokalizacjach, pewnie tutaj na wysokości Domu Kultury i tam dalej na ulicy Lipowej je zamontujemy na istniejących słupach i zobaczymy, na ile one są skuteczne.
No, dziękuję bardzo, bo to właśnie o te przejścia były sygnalizowane. Rozumiem, że państwo radni już. Proszę bardzo, pani sołtys Krystyna Muciek.
Mikrofon.
Poprosiłam o głos, bo chciałam się odnieść do tego, co było mówione o ulicy Spacerowej, o H A. Dzisiaj tutaj bardzo dużo Państwo mówili na ten temat i nie chciałabym, żeby to zostało jakby tutaj nie tak przyjęte, jak powinno, bo ja chciałam powiedzieć, że jeśli chodzi o ulicę Spacerowej, Spacerową, to ulica Spacerowa została wyremontowana na odcinku sześciuset pięćdziesięciu metrów, natomiast do remontu jest jeszcze dziewięćset metrów i to jest fragment, który też prowadzi do domostw. W tej chwili tam jest około sześciu, siedmiu domów już stojących z mieszkańcami zamieszkującymi. A oprócz tego jest to też ulica, która prowadzi do Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Ja składałam i radny zresztą H A też składał wniosek tutaj o to, żeby remont tej ulicy przeprowadzić do końca. I nie chodzi nam o to, żeby to był remont jakiś taki mocno kosztowny, ale chodzi nam o to, żeby ci mieszkańcy po tych pięćdziesięciu latach, kiedy ta ulica nie była remontowana, mieli normalny dojazd do domu. W tej chwili tam na Trylince jest, są garby po prostu, na których cyklicznie są rozbijane deski, miski olejowe i wpływają z tego powodu tutaj do gminy roszczenia. I chciałam też Państwu powiedzieć, że jeśli chodzi o ten budżet taki wspólny, to ja sobie policzyłam, że jeśli chodzi o H A, to w poprzednim, w poprzedniej pięciolatce, tak to nazwijmy, na tą ulicę Spacerową plus Cisową z budżetu gminy zostało wydane sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. To tyle.
Dziękuję bardzo. Tak więc wyczerpaliśmy na dzisiaj nasz porządek obrad, w związku z czym zamykam szóstą sesję Rady Miejskiej w Nałęczowie. Dziękuję Państwu bardzo i proszę o pozostanie.